Dobra, nie no, już zaczynamy.
Dobra, dawaj.
Play, new game. Uwaga, bo będzie wstęp, normalnie jakieś furasy.
<laughs>
Furasy. Nie, nie polecam.
Ladies and gentlemen, boys and
To jest jakiś...
Nie, nie skipuj.
girls, Fazbear Entertainment would like you to put your hands together for the
Nie można tak. Zobaczcie tylko na tą, na ten wstęp.
Dobra.
one, the only
Dobra,
Jak jakiś
Freddy
Furas Entertainment.
opening, normalnie jak opening anime.
Fazbear.
Furas Entertainment.
<laughs> Furas Entertainment.
Pam, pam.
<laughs> No, tak.
To już wiem, z czego shot zrobić mam problem.
Tak. Szotujemy.
Szotujcie, szotujcie.
Shotujemy dokładnie. Mamy tu też drugiego shotera.
No.
<laughs> To już odpal nagrywanie nawet.
No, jak chcesz, odpalaj.
Będzie to wycinać. Noise.
Noise, very nice.
Spotkanie furasów. Zlot metalowych furów.
Tak, furasy moment.
Albo jakoś tak, no.
W ogóle czy nie ścina live'a?
Nie wiem.
Mam nadzieję, że nie. Montgomery Gable.
Roxana Węgiel.
Roxana, Roxana Węgiel.
Szona. Freddy.
Roxana Węgiel. O.
O no no, syndrom zżerania dziecka się włączył.
O. O no. Cringe.
<laughs>
Syndrom, kiedy masz to.
Och no, cringe detected.
O no, cringe.
O.
No.
Stary wstał.
Stary wstał. <laughs> Jest, jest.
Jezu, to jest takie złe.
No. Ile starting up?
Dobrze mi słychać w ogóle.
Tak, dobrze słychać.
Dobra, bo ja teraz szeptam raczej.
Showtime already?
Nie najgorzej wygląda ta gra.
I am experiencing malfunction.
Kaca ma.
The recharge cycle is not complete.
Shh! Will you shut up?
Who said that?
I did! And down here.
Down where? I still do not see you.
Okay, listen. You were sleeping, so I opened the stomach hatch and climbed inside.
Chyba każdy rozumie angielski, co nie?
My stomach hatch?
No chyba tak.
That place is reserved for oversized birthday cakes and piñatas.
Okej.
It is not a safe play area.
Wyjdź ze starego.
Wyjdziemy ze starego.
Wow, ale lagi były.
Jak powstają dzieci.
Oj.
Na streamie są lagi?
There you are. Scanning complete.
Nie no, bo przez chwilę miałem takie lagi.
How odd.
Okej.
Your guest profile is
Może mój internet, nie wiem.
Wow. Dobra, przez chwilę lażyło.
unknown to me. Who are you?
Ojej, oj.
I... I'm Gregory.
Grzegorz.
Gregory.
Grzegorz Brzęczyszkiewicz.
Grzegorz. Grzegorz Floryda.
I will notify the main office.
Grzegorz Brzęczyszkiewicz. Co ja tutaj robię?
Tak. Jest jakoś trzydzieści F P S-ów tutaj.
Connection error. I cannot connect to the main network.
Dobra.
It's her. She cut you off.
Twoja stara?
She's not going to let you call for help until she finds me.
Who?
No.
Twoja...
Who is looking for you?
Twoje stare.
Your mother?
Twoja...
Shh! I hear footsteps!
Wow, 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 wow.
Jezu.
Co to za sus
A może
That is the
moment?
Linuxa, co?
Patrz przez okno życia.
security guard. She can help.
No, no, I don't trust her. Isn't there some other
Ta gra musi być
Twoja stara.
way for you to communicate with me besides talking so loudly?
potężna, jak tak laguje.
No.
Ah, take this. It is a novelty Freddy Fazwatch.
Apple Watch starą. Nice.
Chyba będzie trzeba na e, low zmienić ustawienia, bo teraz mam na medium.
What was that?
I am sending you an encoded message.
Wow. Co jest? Mapa już się pokazała.
Hello, Gregory. It is me, Freddy. I will escort you to the main entrance. However, I am unable to leave this room. You should have no problem. There is a button on the wall that will open the door to the back room. I will make it accessible to you now.
Chyba ogarniacie angielski, że nie trzeba tłumaczyć.
No nie trzeba.
Okej. To oglądałem. To oglądałem do momentu, jak gość
Dobra.
Well done, Gregory.
wchodził do wenta.
Dobra, wentuj.
There is an open-air vent inside the maintenance room.
Wentuj. Ty.
You will have to climb through the ventilation system and release me from the outside.
Powietrzny węd. Do it.
Tak, o nie, będziemy sus.
Będziesz powietrznie wentował.
Co to jest?
Do latarki. Jeszcze jej nie masz.
A, czyli dostanę latarkę później. Save station.
Tak.
Press and hold E.
Teraz to po prostu I.
Okej.
Rush. I.
Czyli przy tym Chunky Freddy.
No.
<laughs> Co mu zrobili? Czego go tak... Ja, jak tak można?
Szeroki Freddy.
Szeroki.
Szeroki Freddy idzie twardo do przodu.
Jak tak można?
Dokładnie.
Zabija wszystkich na śmierć.
Overwrite your monsters.
O, coś ci powiem. Yy, taki skrót. Q. Jak klikniesz, to ci się może przydać.
No.
Brawo, użytkowniku, zapisałeś grę.
Q co robi? Co robi Q?
Przywołuję Freddy'ego.
Aha. Czyli teraz mogę już go przywołać, czy nie?
Yy, nie, zaraz.
Okej, dobra.
Powiem, jak będziesz miał zbyt mało baterii, to się ładuje Frediaka.
Ło, to, to, to za wencik.
Komora Susa.
No.
Jezu, jestem kidosem jakimś.
Freddy się ładuje. I...
Nie da się na to wskoczyć. A da się
Da
I jak będzie miał za mało
tutaj...
się, wszystko da.
baterii, to cię zabije.
O.
Jak będzie miał jedną kreskę.
Oj. Dlaczego tak?
No więc... Le... Bo będzie miał jedną kreskę.
Niemiły Fredziok.
Your performance was perfect tonight.
I lepiej nie siedź za dużo w wentach, bo taki ham z... No,
Thank you.
Czekaj, weź sobie
Freddy cię ganiał po tych wentach.
Yo.
zobacz ją.
Your hair is beautiful. Your tail is beautiful.
Jo.
Kroksana węgiel, kurna.
Everyone was watching you.
Tylko, tylko Freddy.
Węgiel.
Everyone loves you.
Tylko Freddy. A nie jakieś
Everyone
No.
furasy, kurde.
wants to be you. You are the best. Thank you. I am the best.
Ale ona jest głucha czy głucha, że mnie nie słyszy w tym wencie.
I am the best.
<laughs> Okej.
Dobra.
Dobra, nie, nie zwracajmy na to uwagi. Co tam się odwala?
Ja widziałem...
Pojedynek furasów.
What the fuck?
Jezu.
Co tam się dzieje? Ktoś, ktoś wie może?
Jak jestem u Sniper Xa w piwnicy, to to słabo.
Z- Zamknięte w piwnicy Hyra?
Tak.
Piwnica.
Kurde, ale wenty to jest taki vibe fajny FNAFowski.
Nice. Where is Springtrap? Ja ci nie powiem, ja ci nie powiem, gdzie jest.
Nie wiem.
Ja wiem, gdzie jest, ale ci nie powiem.
A, Glamrock Chica.
No i to nie jest
Pamiętam.
Trochę to jest nielogiczne, bo te wenty powinny się pod twoim ciężarem tak zapaść.
Springtrap, już tylko to jest Burntrap.
No, pewnie tak.
O Jezu. siedemdziesiąt waży. Grzegorz.
A,
Biedny.
siedemdziesiąt nie.
siedemdziesiąt kilogramów waży Grzegorz.
Nie wiem. Zależy, czy do Wigilii, czy nie.
Oj, myśl...
Mm, Big wiatraczek.
No, myślałem, że to będzie jakieś normalnie springuś.
O.
A co, co teraz mam zrobić?
Ra. Skacz.
Release Freddy from his room.
Wyskoczyć.
Okej.
Teraz skacz.
Czyli chyba e, musisz do tego.
Skacz i musisz go przywołać.
Intercom. Lady.
Ladies and gentlemen, thank you for visiting, and we hope you enjoyed the show.
Ale laguje. Trochę tak. trzydzieści F P S
Freddy and
Nie laguje.
około.
the gang are pretty tired, but they'll be back again
Ra, idź do tego, do Frediaka.
Jestem przyzwyczajony do stu F P S.
next week after a few days of scheduled maintenance.
O Jezu.
Please make your way to the front of the building, where you will be
Okej.
Ludzkie oko już nie odczuwa e, różnicy z e, nie, sześćdziesięciu chyba F P S-ach.
given novelty glasses, a voucher for one free soda refill, and where you will sign a legal disclaimer releasing us of all liability for anything that might have happened during your visit.
Ra, idź na tego, do Frediaka.
Aha, czyli nic, nic ważnego tutaj nie mówią na razie.
Awesome night, and we'll see you again soon.
Chyba.
Y, póki co. Ra, idź do Frediego.
No właśnie, coś tam się dziwnego odwalało w tym zielonym pomieszczeniu. Co ten Montgomery Gator robi? Zas. Zas.
Ten e, Montgomery ten się chyba za dużo piwa nachlał.
Ta.
A nie, przepraszam, paliwa.
E, to ogólnie... E, to jest Fredziok. Jest?
Tak.
O, to warto wiedzieć, że nie można przez takie obstakle przeskakiwać.
The stupid door won't open.
Oh?
O no.
You are going to need a photo pass to open the door. Apologies, I assumed you had one already. Well, you should be able to find one at a convenience counter.
Convenience Counter?
No.
Wiecie, co to jest?
Sprawdź na mapie.
Okej.
Twój stary Dora podróżnik. Jezu.
Mapa, ale nie mam dostępnej mapy jeszcze.
Ech. Jak to tak?
Nie mam. Aha.
Musisz do corneru jakiegoś pójść.
Do czego?
Do jakiegoś corneru.
Do corneru.
Nie wiem do jakiego tylko.
E, like this? Level dziesięć, super.
Nie wiem, chyba, chyba mocno.
Jak tam mm, było zdjęcie tej Roxy, to weź może do, do tego pokoju tam Roxy.
Do Roxy?
Nie no, co ty. Roxana Węgiel.
Oglądałeś to w ogóle?
Ja?
The Stage Control? No.
Znaczy nie, na początku nie oglądałem za bardzo.
Okej.
Chcesz, to mogę ci powiedzieć zaraz.
Nie wiem.
Gdzie to jest? To się mogę obejrzeć i ci powiedzieć.
Ja tylko oglądałem te intro.
Jak chcesz, to możesz... Off limits. Jak chcesz, to możesz znaleźć na YouTubie.
Dobra, to chodź. Dobra, to chwila.
E, boję się, co tu się odwala. Jakby coś rozwalał.
No.
Ja by też się bałem.
E, hello?
Się wszyscy wiemy, o co chodzi.
Hello? Tutaj się nie da wejść, okej. Dobra, to powiedz, co teraz zrobić, bo nie ogarniam.
Tak?
Bez Freddy, Freddy'ego.
A, nie mogę tego robić jeszcze.
Możesz? Ej, to...
Czekaj, zobaczę, co powie. Requires. I tyle wiem.
Ej, a...
Czekaj, ja ci powiem co.
E, czekaj, stój, stój, Sniperix, stój.
No.
E, obróć się w lewo, znaczy w prawo, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo, o, dobrze.
Ta?
I pójdź do te, o takie bramy od garażu jakby, no to, to,
Chwila.
No, o, dobra.
to. Może, może coś tutaj idzie.
O, tu.
O!
Tak, tu, tutaj.
O, nie wiedziałem o tym.
Tu, tutaj.
Oj, odgadłem zagadkę. Czuję się lepszy.
Czekaj, patrzę.
Yo.
U Elevena patrzę.
Pluszowy Freddy. Znaczy nie, nadmuchany w sumie.
No, a chyba tutaj właśnie trzeba było pójść.
No.
No, tak. To musi teraz poszukać.
Czyli szukamy.
Raz. Ja czekam.
Parking.
Dostaniesz jumpscare'a na twarz. Będzie szokowany.
Co?
Parking pomidor.
Jakiś jumpscare? Nie mam jeszcze latareczki, co nie?
Mm, Nie.
Y, nie.
Ja chyba gdzieś zdobędziesz.
Tutaj nic nie widać. Jest, można
Mhm.
No ale jest tu tak ciemno jak, jak u mnie w piwnicy.
powiększyć brightness?
Tak, można.
Brightness.
Sniperix, dobrze mnie słyszysz?
Tak.
Tak, dobrze, dobrze.
Nie, daj na maksa ten brightness, to ci i tak dużo nie zmieni.
No dobra.
Ja się w porównaniu do tego.
Nie no.
Lekko ci da i w sumie to będziesz widział. W miarę.
Nie chcę, że...
Patrz na tego F P X-a.
Miałem prezencik przy kartonowym Fredzie.
Patrz to.
Jak tu nic nie ma. Coś gadasz głupoty, pomidorze.
Sprawdzaj wszystkie drzwi, jakie są.
A, tutaj jest.
No właśnie tu.
O!
Tutaj się ukrył chomik.
Mądre, mądre. Ło, pa. I teraz idziemy do Fredziaka.
O, dostałeś znowu to samo, wow.
Now, please come let me out.
No.
Okej, okej. Come to me, Freddy.
Way to go,
On?
Sassy Baka.
superstar! I knew you could do it.
On czy in?
I know how to get you out of here.
I don't know.
Sorry.
Climb back into my chest cavity. There is still time, but we must hurry. If I am spotted, I will certainly be taken back to my room. I will escort you to the main exit through the utility tunnels. It is the safest path.
Okej.
Okay, but you better be careful moving around. Don't want to be crushed and twisted into a meat pretzel.
Kurde. Grzegorz. Jestem Grzegorzem.
How to use Freddy? Use W A S D. Aha.
Dobra, czekaj, nie używaj go teraz, tylko Q go zawołaj.
No chodzisz jak normalnym ludziem, ale chyba nie możesz kucać, bo tu nie ma żadnego shield, że coś.
Okej.
Dobra, poczekaj, nie wchodź, nie wchodź, zawołaj go Q. Poczekaj.
Dlaczego?
Zobaczymy go. Jak, czekaj.
Nie da się. Nie, nie da się jeszcze go przywoływać.
Chwila, proszę.
Dobra, poczekaj, to go wyjdź z nim. Zobaczymy szerokiego Frediego.
Okej. Get out. Get to main lobby.
Wyjdź. No chciałem wyjść Frediego, bo mu się zaraz bateria skończy.
Ej, a po co jest ta bateryjka, co się teraz tak na dole jest, że ma takie dwa...
Bo jak się wyzeruje, to go zabija.
Ta, widzę, wi no.
Ci Grzegorza.
E.
I am sorry, Gregory. I would love to do a tour, but it is closing time, and this door is locked. Look for a door with my icon on it.
With your icon on it.
No tam, gdzie ostatnio byłeś.
Cholera, jakie to twarde.
X D.
Co?
<laughs> Co ty tam gryziesz?
Nie wiem. Dobra. Czyli jakiś pokój z jego ikonką.
Poczekaj. Czekaj, wyjdź z Frediego.
Takie coś podobne do chipsów, ale no, na oleju i jedno jest takie strasznie twarde.
Ale to, ale to nie ci
Tak normalnie.
Dobra, czekaj, wyjdź, wyjdź z naszego kochanego Fredziaka.
O, tu jest, tu jest, już widzę. To to.
Wyjdź z niego, z Fredziaka.
Dlaczego?
Bo mu się zaraz bateria rozładuje i cię zabije.
Ono. Ale miałem wejść do niego.
Tak, ale cię może za jakiś czas zabić. Lepiej mieć go w razie czego.
Na serio?
No.
Ale są te boty.
Lepiej mieć...
Hello, little boy.
To.
If you're down here, say something. She's down here.
No.
We have to go back.
Do not worry, Gregory. Even if we are spotted, you are safe with me.
Czekaj, czekaj, patrz na ścianę, na ścianę.
She would never suspect we are traveling together.
Na ścianę. Tutaj ktoś będzie szedł.
Czekaj.
However, we should still do our best to avoid her.
Ktoś miał, przynajmniej.
If
Nie
Taki
I am sent back to
zdradzaj snajperiksowi
bot jeden.
my room, we will never get to the
tej rozgrywki.
No.
lobby before midnight.
W sensie ja mówię tylko o tym.
Dokładnie. Aha, czyli ona mnie może zauważyć i się nic nie stanie.
To się tutaj miał bot schodzić. A to tylko jako ciekawostka jest.
Aha, bot. Coś tu jest?
Tak. Taki gracz w wocie.
I feel you are broken.
Don't worry about it. I'm fine.
No, I feel that something is wrong.
Ono. Nie mogę się ruszać.
I am taking you to the first aid station.
There's no time. I'm fine.
Wow.
On ci sam biega?
Tak, sam mi biega. Teraz nie dotykam klawisz. Enter first aid.
Pokaż stopy. Jezu.
<laughs> Nie mam ich. Gdzie jest First Aid?
Twojej stoi... Kliknij E.
Ło, można się hajdować.
Synek, stój, że...
<laughs>
O.
Freddy, you're
Hm.
Co jest?
supposed to be on lockdown.
Akurat się schowałem.
Officer Vanessa, I, I do not know how I got here.
Well, you totally blew it tonight, you know. Your system crashed and you ruined the show. Now, parts and services have you on reduced power. They said as a safety precaution.
Aha.
Just one more thing to deal with.
To jest takie dziwne, bo e, te animatroniki ma, e, mają za
I apologize.
Kliknij E.
zadanie zabić tych ludzi, a,
Look, we're like
Nie.
Czekaj, czekaj.
fifteen minutes from closing and some kid is sneaking around backstage.
a tej Vanessy to nie.
If you see
No właśnie też się tak
Kliknij E.
anything, notify me immediately.
zdziwiłem.
Się...
Ale w sumie im pomaga łapać te
I already alerted the others.
Freddy?
małe
Nie, Freddy nie za...
Now go back to your room.
citosiki.
Ale Vanessa to... A ci nie będę mówił.
Nie, na razie nie mów.
I told you she was after me.
Ci powiem dopiero potem.
I said nothing. I will keep you safe.
Skąd ona przyszła w ogóle?
Let us go.
Ej, ona, ona, ona przyszła
Weszła w ścianę.
<laughs> No
przez ścianę?
No, no, ze ściany.
właśnie. A mam się do niego znowu
No.
Nie wiem, ona znikła.
schować.
Nie, ona to ninja.
Teleportowała się.
Ona zna tajne techniki kung fu i właśnie przechodzi przez ściany.
I co teraz robimy?
Dokładnie.
Get to the main...
Tajne techniki kung fu.
Da się tutaj wejść?
Nie.
Nie. A, ej, a spróbuj wyważyć tę tą klatkę.
Jeszcze nie. Nie.
Czy...
Potem się, potem się będzie dało.
Nie da się. To teraz gdzie idziemy?
Nie wiem. Idź prosto.
Tam, gdzie powinieneś iść.
Do Pizzaplexu mieliśmy.
No.
Where
Tam idź.
To może tutaj.
are we?
We are now under the Pizzaplex.
O no.
These utility tunnels connect all the attractions.
No.
We can go anywhere in the building?
Correct. Fazerblast, Monty Golf, Roxy Raceway.
Coś tam jest?
They are all accessible to staff, with high enough
Nie.
Nie wiem.
clearance, of course. Guests are never allowed down here, but, uh, yours is a special situation.
Ale ladż. Teraz tak przez chwilę. Są boty jakieś.
A słychać te chrupanie w ogóle tego?
Uga buga uga czaka.
Tego co jem? Czy nie?
Zaraz cię zabiję.
Low power. E, to wyskoczyć sobie?
Zabiję cię zaraz.
Nie mogę wyskoczyć. O no.
A możesz?
Dobra, to poczekaj, aż cię zabiję.
Serio?
Mhm.
O no, ja nie chcę jumpscare'a, no. Na twarz. Szybko, szybko.
Musisz się spieszyć.
Nie chcę.
Znajdź jakąś stację.
Taki jumpscare to
Ono.
Dobra, masz przesrane.
Tak. Freddy is out of power.
A jednak nie.
Aha. Czyli tak jakby nie może mi pomóc po prostu.
Że musi gdzieś zregenerować tą swoją moc na godzinę. Hm.
Aha, czyli on mnie zabije teraz, czy nie?
I am terribly
Tak, wejdź do niego.
Nie no, ty już z niego wyszłeś chyba, więc cię nie, chyba nie powinien zabić.
sorry. The recharge cycle had not yet completed when I found you.
Tutaj jest.
You must continue without me.
Co to za machina do robienia impostorów i małych
I will guide you on your
Nie wiem, może...
kotów?
Fazwatch in case you get into any trouble.
E, nie, tutaj się go, ładuje się go.
I don't know if I can do this.
Podładuj go.
No, no! <laughs> Zapisać tutaj?
Tak.
E, lepiej zapisz.
Ale co?
Choose another.
Ale jeżeli zapiszę, to on będzie mnie ciągle później atakował chyba.
Choose another.
Nie. Albo co za another?
Tak. New.
Nic slot.
Nowy.
Nie slot?
Tak. Dobra, on sobie tam poszedł.
A. Dobra.
Do Big Sasa podszedł, poszedł.
Okej. <laughs> Już myślałem, myślałem, że on podejdzie i mnie zabije.
Nie, to dopiero potem.
Okej.
Ej, czy tylko mi się wydawało, że jak ten Freddy tam weszedł, to myślałem, że to jest taka winda i go od razu tak do góry?
Okay. E, co tam idzie?
Y, nic nie idzie. Nic, czym powinieneś się bać.
E, czekaj,
Okej.
Po prostu wyjdź.
chyba sobie przypominam to.
Wow, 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 wow.
It's Chica.
O, o cholera!
Dobra, czekaj, czekaj.
Maybe I could distract her with something.
Ale że Chico?
Aha.
Co ona robiła tam? What the fuck?
Okej, wywal to.
Ej, musisz tutaj chyba pomyśleć.
Jadła. Musisz wywalić i uciec. Patrz, ona je.
Co ona tam robi?
Ej, schowaj się w tym kiblu!
Je śmieci.
Bo po prawej jest kibel.
Nie.
Śmieci? What the fuck?
Kibol jest.
Tak, je śmieci.
No kibol jest, no!
Czekaj.
E i spierdzielasz od razu tam. Szybko biegnij za nią.
Do kibelka?
Mhm.
Nie, za Chicą, za Chicą.
Jak kiboła.
Idź za Chicą. Musisz wyjść.
Stealth, czekaj. Press left control to crouch, to już wiemy. Blue out.
Jak blue jest, to cię nie widzi. Jak yellow, to cię chyba zauważyła, a red to
Czekaj, czekaj,
Jak...
cię zauważyła.
przeczytam. Means bot, a bot is currently looking. A, czerwony, czy jeżeli zostaniesz znaleziony, okej.
Dobra.
Dobra, bieg, biegnij szybko.
E, Niebieski jesteś bezpieczny, żółty, e, no, nie jest najlepiej, a czerwony masz przesrane.
Szybko biegnij tam. Szybko, spierdzielaj.
O no.
Wynocha.
No!
Szybko.
O kurwa.
<laughs> Nie spodziewałem się, że mnie już zabije.
Dobra, bierz jumpscare na maksa.
Tak. Myślałem, że będzie gorszy ten jumpscare. Okej, czy jestem od tej stacji?
Dobra, jumpscare na maksa.
Dobra, to z, zbóż te puszki i szybko zapieprzaj.
Czekaj. Patrz na niego.
No, tylko...
No.
Dam...
Bo ona ma takie pewnie, że jak rzucisz te puszki, to nie wiem, tam stoi z dziesięć piętnaście sekund i znowu się wraca.
Mhm.
A, okej. Dobra.
Musisz od razu zapierdzielać.
Bo się wróciła później.
Patrz na Fredziaka.
Nie, że tam bez przerwy stała.
Patrz na Fredziaka.
Jest.
On zamiast się ładować, on będzie stał. Patrzył się i machał.
Dobra.
Ale bez croucha podbiegasz, zwalasz.
Ej, a, a czekaj, a zbóż puszki i się nie chowaj, nie chowaj, tylko tak, czy ona przebiegnie przez to?
Leć, leć szybko. Leć tak. Idź. Szybko idź, idź.
Mm.
Idź, nie crouch.
Dobra, ale ona może mnie
No idź!
Po prostu biegnij, biegnij, biegnij.
usłyszeć.
Nie, ona nie słyszy, ona słucha.
Aha, czy ja...
Brawo.
O nie, ona lookinguje for...
Uciekaj, no!
Sprinting plus stamina.
A, masz staminę.
You can't run forever. Okej, teraz muszę uciekać, bo jestem na żółto.
Pink. O mój Boże, jaki obrazek tego Freddy'ego.
Oznaczony. Nie wiedziałem. A, czy już mnie nie szuka?
Chyba nie powinno.
A. Invent options, audio, jumpscare volume.
Bo nadal się zajmuję tymi śmieciami.
Jumpscare na max.
No. I teraz będzie git.
Tam nic nie pominąłem, co nie? Co tu się dzieje?
Ja mam inną aplikację do szotowania.
A mi wygląda trochę taki e, sus składzik, tak jak w szkole. Nigdy nie wiadomo, co w nim jest. Takie na klucz jest zamykane i takimi drzwiami normalnie z żelaza.
Sus.
Tak.
Hm. Jakbyś ty wiedział, co się odwala u nas w szkolnej toalecie.
W ogóle, czekaj, gdzie my teraz przejdziemy?
No idź tędy prosto.
Nie przejdziesz.
Ale tędy chyba już byłeś, czy nie byłeś?
A... Byłem, byłem tutaj. To nic mi nie, nie daje.
E, coś ci powiem. Ostatnia akcja, jaka była u mnie w szkolnej toalecie, była
Ej, to wezmij Frediego, jeśli możesz.
Nie mogę, on się ładuje chyba.
petarda w toalecie.
O Jezu, co za...
No.
Czajcie, petarda w toalecie. U mnie w szkole.
Petarda w toalecie?
Tak.
Co jest?
Mhm.
O no!
O cholera!
Wow, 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 wow.
O no, bingo.
Co teraz robić?
Pierdzielaj. On.
Okej.
Pieprzaj lepiej ile sił w nogach.
O fuck, o no, o no, nie chcę zostać złapany.
O no, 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 no.
No.
Ale czekaj, nie wykorzystuj do końca.
Szybko spieprzaj.
Dobra. Da się gdzieś schować pomocy?
Jeszcze gdzieś.
No.
Tak.
O cholera, jest cicha!
Fuck!
Ale cię... Ej, ale jak ona zjadła tak te pudełka?
Co tam się stało?
To był bóg.
Ej, ale ten Monty powinien się zatrzymać.
<laughs> Czy, czy to z pudełkami to był bug jakiś?
No. Mhm.
Aha, bo myślałem, że to jest
Tak.
O cholera, ale twarde.
animacja jakaś.
Nie.
Na serio zbugowałem już gierkę.
Tak.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj.
O, tego nie wziąłem. Można to było wziąć. Nic nie mówicie. Tab.
No bo to ty masz przejść grę, nie my.
No. Aha, i teraz...
To masz w ekwipunku.
A jak otworzyć ekwipunek?
W itemsach.
Aha.
O, to. Dobra.
Attention kitchen stuff. Calf eating from the kitchen garbage after hours the main. Aha. To ciekawe.
Bo nas żera.
Tak.
Lepiej nie zużywaj dużo staminy, bo zaraz ten Monty tutaj.
No.
Wiem. To spróbuję już od razu pobiec w prawo.
Jak ci na...
Dobra, biegnij.
Ale nie, bo będziesz mieć zn- znowu takie scenkę, że on ci się tak pojawi.
No. Jaj. Eee...
Zapierdzielaj.
Nie tutaj!
O no! No!
Ty pomidorze jeden!
No, no. Jestem, po... myślałem, że tam będzie się dało schować, czy coś.
Jezus. Nie. Tylko tu. Czekaj, znowu.
No i znowu jest.
A jednak nie.
No i ten Monty... O, dobra, nie złapał cię.
Dobra, pogu. Ale już się złapał w sumie.
No.
Masz przesrane.
Ale mi się wydaje, że on jest tak milimetr od ciebie.
On jest strasznie blisko. Fuck.
O nie, lag, lag, lagi, lagi, lagi są.
Zbyt blisko. Dobra, dedasz.
Proszę, da się tu wejść? Da się tu wejść?
Da się.
Well done, Gregory.
Eee.
You found a security
A.
Security!
office. You should be quite safe here.
Ej, to jest tak jak z tych, ym, tych części. Jedynki, dwójki, trójki, czwórki i jakichś innych tam, nie wiem, czy jest jeszcze
The doors were designed to keep our highly trained security staff safe in the
Na farcie.
więcej.
event of an emergency.
A teraz napieprza drzwi.
As long as the doors stay closed, which they will, as long as there is
Teraz musisz... Teraz musisz dać radę, wyjść najlepiej się gdzieś schować.
Dobra, lepiej nie miej bez przerwy drzwi za, e, no,
ample power.
Freddy!
tych drzwi zamkniętych, bo ci energia i one się otworzą.
The power's only at fifteen percent and they're pounding on the door. How am I gonna get out of here?
Do not panic.
O kurde. Co tu robić?
You should see an interface on the security
Ej,
Grasz w FNAFa jeden?
desk.
wiem.
Hold on while I make it accessible to you.
Sniperix, musisz,
No.
There. You can now activate security protocols.
e, jak na przykład nie ma po prawej stronie tego animatronika, to otwórz drzwi, bo wtedy będziesz, o- na, albo
To otwierasz.
Okej.
nie wiem, na przykład na lewej nie będzie.
Właśnie tam, gdzie nie ma, to otwieraj. Będziesz miał więcej energii.
Messages. I gdzie to otworzyć?
No, właśnie o to mi chodzi.
Właśnie normalnie, weź, wyjdź z tego, tu jest przycisk manualny. Dobra, masz przesrane.
Gdzie jest?
Masz już przesrane.
Gdzie jest przycisk manualny?
Dobra, masz przerąbane.
Your Fazwatch is now connected to the security camera system.
A. Dobra.
Check those boxes on your minimap are nearby security cameras.
Dobra, dedasz. Giniesz.
Dobra, możesz teraz obserwować co i gdzie.
When movement is detected by the camera's motion sensors, you should
Dobra, to jest jedna kamera.
No super.
see red alert icons.
Dobra,
<laughs>
Switch between the cameras
a coś ci powiem, już giniesz.
A kliknij ten plus, bo tam jest plus jakiś.
to find a safe path out of the office and to the main lobby.
To do przybliżenia jest.
Nie, wyżej, wyżej, wyżej.
To do
Po prawo.
Aha.
przybliżenia.
Dobra.
Dobra, on ci, on ci zaraz wbije na mordę, bo patrz, ile masz procent tego.
A, czyli mogę wybiec, tak? Zobacz.
Mhm.
Ale czy tu nie będzie żaden animatronik?
Będzie.
Poczekaj, kliknij E.
Chica tu jest.
Czekaj, tam z lewej masz klik E to hide. Tu, o tu.
Dobra. To poczekamy sobie.
A jak tutaj będziesz się chował, no to to ci nie będzie zaliczać.
Hiding in place, places.
Dobra.
Press E when... Okej.
No, dobra.
Aha, czyli że jak oni ci zauważą, to możesz się szybko tak schować, ale nie jak masz czerwone.
Mhm.
No. Tak.
A, czyli tak to powinno działać, z no, rozumu.
I co, powinienem bronić tego, czy co zrobić teraz?
Otwórz te drzwi, otwórz te drzwi, żeby więcej energii było. Nie prawe, lewe, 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 lewe.
No co? Od... Okej.
Nie, bo tu Monty go.
Ja nie, ja nie wiem, jak je otwierać nawet.
Ale nie, już go nie ma, bo nie uderza w drzwi.
Wiesz co, może ucieknij stąd?
Co to było?
<laughs> Nie mam, nie mam pojęcia.
Co to było?
No tu masz save'a.
<laughs> Dlaczego są takie lagi?
Tu masz save'a. Daj sobie wszystko na lowa.
No.
Jest.
Jest.